Medytacja wybaczenia Stephen Levine. Pomyśl przez chwilę o tym, co nazywamy wybaczeniem. Przywołaj w świadomości albo jeszcze lepiej w sercu obraz osoby, do której czujesz głęboką niechęć. Pozostań tak przez chwilę, aż poczujesz tę osobę w samym centrum klatki piersiowej, gdzie mieści się środek serca. W sercu powiedz do niej: wybaczam ci wszystko, co uczyniłeś, świadomie lub nieświadomie, myślą, mową czy uczynkiem, a co sprawiło mi ból. Wybaczam ci. Pozwól, aby ta osoba zadomowiła się powoli w twoim sercu. Nie osądzaj jej za to, co ci zrobiła. Następnie pozwól pojawić się również innym osobom, do których czujesz niechęć. Nie zmuszaj się do niczego, po prostu otwórz się na nie zgodnie ze swoim naturalnym rytmem. Powiedz im: wybaczam wam. Wybaczam wam krzywdę, jaką wyrządziliście mi w przeszłości, świadomie lub nieświadomie, myślą, mową czy uczynkiem. Przebaczam wam. Łagodnie, spokojnie, otwórz się na te osoby. Jeśli powoduje to ból, pozwól, aby bolało. Stopniowo otwieraj się. Nawet jeśli uraza i niewiarygodny gniew palą, wyrażaj je zawsze z łagodnością, przebaczając. Przebaczam wam. Pozwól, aby twoje serce otworzyło się na wchodzące do niego osoby. To takie bolesne wykluczyć kogoś ze swojego serca. Wybaczam wam. Otwórz swoje serce jeszcze bardziej. Niech to będzie chwila otwarcia, wybaczenia. Porzuć wszelką urazę. Pozwól, aby te osoby przyjęły twoje przebaczenie. Następnie otwieraj się coraz bardziej na przebaczenie i ujrzyj w swoim sercu osobę, od której ty chcesz otrzymać przebaczenie. Mów do niej w swoim sercu: proszę cię o przebaczenie wszystkiego, czym w przeszłości mogłem cię zranić, myślą, mową czy uczynkiem. Nawet jeśli nie miałem złych intencji, i tak proszę cię o przebaczenie. Wybacz mi wszystkie słowa wypowiedziane pod wpływem lęku lub chwili zapomnienia z powodu mojego zamknięcia i zagubienia. Nie pozwól, aby niechęć, jaką czujesz do siebie, przeszkodziła ci w otrzymaniu tego przebaczenia. Pozwól, aby twoje serce złagodniało. Pozwól sobie, aby ci wybaczono. Pozwól się wyzwolić. Pozwól, aby opuściło cię poczucie, że jesteś niegodny przebaczenia oraz gniewu, jaki do siebie czujesz. Pozwól, aby to wszystko znikło. Puść to.
Otwórz się całkowicie na możliwość wybaczenia. Proszę, wybacz mi to, co mogłem Ci uczynić w przeszłości i co sprawiło Ci ból, niezależnie czy były to moje słowa, myśli czy uczynki. To takie bolesne wykluczyć się z własnego serca. Rozgość się w swoim sercu. Powiedz do siebie, proszę Cię o wybaczenie. Nie odrzucaj siebie. W przestrzeni swojego serca powiedz, wymawiając swoje imię, wybaczam Ci. Otwórz się na to uczucie. Pozwól mu tam być. Stwórz w swoim sercu przestrzeń dla siebie. Wybaczam Ci. Pozwól zniknąć wszystkim urazom. Otwórz się na wybaczenie sobie samemu. Znajdź dla siebie trochę przestrzeni. Porzuć wszelkie zgorzknienie, surowość i osądzanie samego siebie. I powiedz sam do siebie, wybaczam Ci. Pozwól, aby przeniknęło Ci światło współczującej miłości. Pozwól, aby Twoje serce otworzyło się na Ciebie. Pozwól, aby to światło szacunku dla samego siebie jaśniało coraz bardziej. Wybaczyć sobie. Zobacz, do jakiego stopnia przekonanie o własnej niskiej wartości i obawy, że będziesz dla siebie zbyt pobłażliwy, nie pozwala ci raz na zawsze porzucić tej surowości wobec samego siebie. Przyjmij wolność płynącą z wybaczenia sobie. Jak możesz choć przez chwilę dłużej trzymać się tego bólu? Poczuj przestrzeń miłości i wejdź w nią. Pozwól sobie na współczucie i szacunek dla siebie za to, że sobie wybaczyłeś. Pozwól sobie płynąć łagodnie w wielkim, otwartym sercu zrozumienia, wybaczenia i pokoju. Poczuj, jak trudno przychodzi nam pokochanie siebie samych. Odczuj całe cierpienie, które zawęża serca wszystkich istot opanowanych przez wewnętrzny zamęt. Wybacz im, wybacz sobie. Puść łagodnie cierpienie skrywające ogrom Twojej miłości.